Widzowie, to już nie są żarty.
Mm, mm, mm.
Żarty się skończyły.
Mhm.
Już za kilka dni święta. Choinka, Mikołaj być może, prezenty.
Być może.
No chyba, że byliście niegrzeczni, no to wtedy Mikołaj do was nie przyjdzie i dostaniecie to, na co zasłużyliście.
Mhm.
Tak samo jak ludzie na TikToku w dzisiejszym odcinku, do których karma wróciła szybciej niż się tego spodziewali i do których święty Mikołaj na pewno nie zawita.
Na pewno nie.
My mailman is awful.
No to lecimy. Najgorszy listonosz na świecie.
Dlaczego on podeptał tak te kwiatki?
Jak on rzucił tymi paczkami.
O.
Jaki nonszalancki.
Just hand it to me. That's my package.
Nope, the address is misspelled. Sorry, gotta take it back.
Musisz pilnować.
Are you serious?
A, że on ją zabiera z powrotem, bo...
Oh, it has my name on it.
Nie bo...
Zabiera... Tak, bo... <gasps> Jaki chamski!
O.
<laughs> Rzucił go butem.
Zamówił jeszcze raz.
A, zamówił specjalnie ciężarki, żeby...
<gasps>
No i co on teraz zrobi, jak on je przyniesie?
Oho!
Ej, dobre!
Dobra, no.
Dobre na sprankowanie. No musi przynieść, jest listonoszem.
Tak?
Whoa, whoa, whoa.
Karma do niego wróciła.
What did you order?
Co zamówiłeś?
I don't know, but the address is misspelled. Take it back.
A nie, to adres jest pomylony. Musisz to zabrać z powrotem. A, <laughs> ale karma!
Fajne.
No i co?
Inteligentnie rozegrane to.
Zabrał z powrotem.
My mailman is awful.
Spotkało go to, na co zasłużył.
Hey, what are you listening to?
What?
What are you What are you listening to?
Oh, you've never heard of them.
Oh, okay.
On się zapytał, y, czego słuchasz, a ona chyba tak ole
Hey, what are you listening to?
What?
olewatorsko podeszła i coś mu chamsko odpowiedziała.
What are you What are you listening to?
Oh, you've never heard of
No i, za...
I się nadziała.
Oh, okay.
i się nadziała. Chamsko odpowiedziała i się nadziała. No i co? No i dobrze jej tak.
Hey, what are you listening to?
Trzeba być miłym dla ludzi.
What are you What are you
Tak.
Są święta.
listening to?
Oh, you've never heard of them.
<laughs>
Oh.
Uwaga. A temu chce zdmuchnąć tą świeczkę.
O nie.
I temu zdmuchnął.
I co się stanie? A, że ten, ten go zasłania talerzykiem.
Tak.
No, inteligentny tata.
Tak.
Instant karma.
Uwaga.
Oj nie. O, ale mu przywalił!
I się przewróci?
Zabolała go pięść przez to. Zaczepił.
O. O!
What are you doing?
Ała.
Patrz, patrz, patrz. Niegrzeczne dzieci. Patrz, wylał i co?
No.
I się poślizgnie na...
Yeah.
Poziu!
No tutaj szybko wraca, nie? Ta karma. <gasps> Aż tak?
O! I co, straszy barana.
Będzie, będzie bieg za nim.
No na pewno, a barany są niebezpieczne. One, one rogami uderzają, nie? Patrz, nie... <laughs> Kocham!
Je.
Kiedy nie słuchasz taty. A?
<laughs> Słodkie są dzieci, nie?
No, akurat te dzieciaki są w takim wieku, że jeszcze uczą się na błędach, ale to właśnie dobrze, że spotyka je tak szybko karma, bo dzięki temu szybciej się uczą, tak?
Dokładnie.
Lecimy dalej.
Konik.
Oj, konik chyba. Patrzy, zaczep.
Chce zdjęcie.
Ona chce zdjęcie z konikiem, no.
Tak. On nie chce po prostu, tak?
<laughs> Co oni robią?
<laughs> Jak uciekają. O.
No bo on mówi, że nie chce, więc jakby pokazuje im, odejdźcie, ja nie chcę zdjęć. No, czekamy na rozwój sytuacji. Patrz, no cieszą się, zamiast odejść.
On jest jakiś wściekły.
No on ich odpycha, no odejdź.
Głodny jest może.
Ja nie chcę, odejdź.
Głodny, zmęczony.
<gasps>
No i...
Ostrzegał! Ostrzegał!
Tak.
No i dobrze im tak.
Mm.
<laughs>
Że co, że to są pasy i że ma sta- Dobre to było.
Uwielbiam to!
To było fajne.
Patrzcie na drogę. Chcę go sprankować. Podniósł go. Co? Chciał go do wody wsadzić i się poślizgnął.
Tak.
To jest niebezpieczne.
Przecież on jak...
Jesus. Dobrze, że tylko się wywrócili, a nic więcej się nie wydarzyło.
No właśnie, mógł się połamać.
O, kotek. <gasps> Straszył go.
O ty.
I co teraz? Ten kot zrobi? <gasps>
No i bardzo dobrze. I po co? Po co straszyć kota?
Ale plot twist, co?
No. Przecież by go nie dotknął.
Dobre, dobre. Patrz, gościu mu wyjechał. Jeszcze go zaczął wyzywać.
Tak, i wjechał w drugą.
I wjechał jeszcze w kogoś innego. Niektórzy ludzie nigdy nie powinni mieć prawa jazdy.
A.
Okej.
Ale co one robią?
Okay. Obrzucały go. O kurcze. Co one robią?
O, jakiś napad. Wściekłych lasek. <gasps> O, ła.
O mój Boże! To było mo-, to było najmocniejsze chyba.
No.
You can't have more than three azalea bushes per house. Three!
Ech.
Uwielbiam! Uwielbiam! Też bym tak zrobiła.
Mocne to było.
Bushes are not H O A approved. Do you hear me?
Dobra, to jest A I. Bo było napisane Sora. To też wszystko jest A I. No dobra, ale obejrzyjmy.
Tak? Ale to jest najlepsze.
Tu stała workiem na śmieci.
Prawie głowa jej odpadła.
This violates neighborhood standards. You can't do this. You're not allowed to have this Here? Ow! Oh, oh, shoot. Ah!
Dobra, jest to A I, ale jest to śmieszne.
Tak.
Jesus, policja przyjechała, ucieka. Samochód ją potrąci. Nie.
Mm.
You can't just ignore the H O A. This is not acceptable. I'm not leaving till we talk about it.
<gasps> O Jesus!
O.
Go, go.
Instant karma dla zdesperowanej influencerki.
Can I get in the picture?
Robi sobie zdjęcie.
Can you get off my car then?
No.
On się jej zapytał, czy może sobie zrobić z nią zdjęcie, a ona powiedziała, że nie. A on, no to możesz się odsunąć.
She probably lost thousands of followers in seconds.
Ale przypał!
Can I get in the picture?
Dobre to jest.
Mm, fajne, fajne, fajne.
O, przeszła bez bileciku. Przeszła.
No, on już nie przyszedł.
<gasps> Patrz, patrz, patrz. O, co?
A ten gdzie się wybiera? Na gapę jadą.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. To chyba ten pierwszy filmik tylko był, że...
A. <laughs>
No ale faktycznie karma wróciła szybko. O!
O tak!
Mocne!
Do każdego mogłaby tak szybko karma wracać.
Ja nie wierzę. I że to jeszcze zostało sfilmowane, nie?
Wow.
Ale gościu, do którego on chciał... Ale gościu, który miał być tym rzucony, musiał mieć satysfakcję z tego. Oho, bałwana niszczy.
No.
Ale co jej ten bałwan zrobił? No i co?
Się poznęcała.
Wy... Co ona robi?
<gasps> Ała.
No bo co jej ten biedny bałwan zrobił?
Chyba już nigdy.
On dopiero co...
Ej, jakbym miała taką sytuację, że nie wiem, no chciałabym połknąć tego bałwana i właśnie bym upadła, to bym się zaczęła śmiać. No bo co innego już zrobić? No tylko się śmiać.
No, śmiać nad rozmalanym mlekiem.
<laughs> Rozmemłanym.
Nie, czekaj, płakać nad rozlanym mlekiem czy śmiać się? No lepiej śmiać. Nad rozsypanym śniegiem. Pani przychodzi, kupuje sobie coś do pićku, daje pieniądze.
O.
Tak chamsko?
No. I ona zapłaciła. O, co oni robią?
Chyba się bardzo nie lubią.
Chyba, chyba tak.
Dzieciątko chce sobie przejść przez bramkę na drugą stronę i przeszło.
No i przeszła. <gasps> Ała, <laughs> zabolało mnie to.
No, wsadził głowę tam, gdzie nie trzeba, jak to się mówi.
Tak.
No to co? Rzucają czymś. <gasps> Jajkami rzucają.
Jedzenie? A, no, jajkami.
I on teraz strzeli gola.
Mm, chcę to zobaczyć.
Tak, gol!
Tak.
I co? I co?
Ale im pokazał, nie? Tym rzucającym. Instant karma znowu. Zabrała jej krzesełko.
Mm.
I jeszcze pannie młodej!
No właśnie.
Chyba.
No, tak wyglądało.
A... I wywróciła się. No i ma za swoje.
No. No i wszystko. O, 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 o. A ta tutaj siedzi i...
To jest taki oceniający wzrok. No i co? Ja siedzę, a ty leżysz. Mimo tego, że zabrałaś mi krzesło. Ja, to są jakieś takie ustawiane, ale zobaczymy, co tu się wydarzy. To jest ten jeden chłopak w szkole, który zawsze białe buty ci...
<gasps> Skórka od banana.
O!
O.
Jaki to jest głupi TikTok. Ale w sumie no pokazuje idealnie karmę, ale kiedy twoje dziecko...
No tak. No. Chciał uderzyć go kamieniem i sobie w nogę przywalił.
Aha. Najpierw trzeba się nauczyć rzucać.
Chciał się wyżyć, nie?
<laughs>
O.
Ała! Musiało boleć.
Nice try, genius.
Zabrał pacz- zabrała paczkę.
Mhm. <gasps>
<laughs> Głupie A I. Ty, to jest w Polsce.
Mhm.
Wy, wyprzedza w wiosce jakiejś, w mieście.
No.
No ciekawe, co się wydarzy. Policja go zatrzyma pewnie.
Mhm.
Tak!
No.
Stoi policja z przodu.
Ale to jest śmieszne, no.
Pamiętajcie, nie wyprzedzajcie w mieście i na wiosce i na podwójnej ciągłej. <laughs>
W ogóle mają mnie wyprzedzać?
Przestraszyła swoją mamę. Straszy je. A, dobra, wiem, o co tam chodziło. Ona się wystraszyła za kamerą, bo była tam jej siostra.
A, nie skumałam tego.
Ja też nie skumałam, bo myślałam, że to ona krzyczała, to krzyczała to za kamerą też.
A, dobra, dobra.
No myślę, że podałyśmy Wam na tacy dzisiaj bardzo dużo przykładów, czego nie robić absolutnie, <laughs> żeby przyszedł jednak do Was ten święty Mikołaj.
Mhm.
Tylko pamiętajcie, że grzeczni musicie być cały rok.
No tak.
A ci, którzy zostawiają łapkę w górę,
Cofają swoje złe.
<laughs> uczynki. <laughs> Zostawcie łapkę dla nas w prezencie i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Oczywiście życzymy Wam wesołych świąt, dużo prezentów i w ogóle wszystkiego najlepszego.
Tak.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!